Chwała Bogu. Dzięki Bogu za Jezusa Chrystusa, za to, że możemy Mu śpiewać, możemy przed Nim wylewać swoje serce, do Niego wołać i do Niego zawsze należy ta ostatnia decyzja. Wiecie, naprawdę, jeszcze raz to zaznaczę, że to, że tutaj możemy być, to jest dzięki Niemu. To jest dzięki Niemu i to jest dowód Jego względem mnie i ciebie. Dowód Jego miłości, tego, że On chce uratować ciebie i mnie. On chce ciebie mieć na wieczność z sobą. Chwała Bogu za to, że Ojciec chce ciebie mieć na wieczność z sobą. I dał swego Syna Jezusa Chrystusa i to, że dzisiaj możemy tutaj być, to, że możemy się budować, możemy dzielić się słowem, możemy śpiewać, wiecie, możemy modlić się razem, to jest dzięki Niemu. Dlatego wykorzystajmy to. Obym ja to wykorzystał, byś ty to wykorzystał, żebyśmy nie zmarnowali tego czasu. Ja chciałem się z wami podzielić takim słowem, może otwórzmy Ewangelię Mateusza. Ewangelia Mateusza, 7 rozdział. 7 rozdział i tutaj 15 werset. Strzeżcie się fałszywych proroków, którzy przychodzą do was w odzieniu owczym, wewnątrz zaś są wilkami drapieżnymi. Po ich owocach poznacie ich. Czy zbierają winogrona z cierni albo z ostu figi? Tak każde dobre drzewo wydaje dobre owoce, ale złe drzewo wydaje złe owoce. Nie może dobre drzewo rodzić złych owoców, ani złe drzewo rodzić dobrych owoców. Każde drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, wycina się i rzuca w ogień. Tak więc po owocach poznacie ich. Czytamy tutaj słowa naszego Pana Jezusa Chrystusa, który mówi tak wyraźnie do mnie i do ciebie: po ich owocach poznacie ich. Wiecie, dzisiaj dla mnie i dla ciebie jest to jedyny jakby taki papierek lakmusowy, który wskaże ci, kto jest kim. Wiecie, i ja wiem, jestem tego pewien w Panu Jezusie Chrystusie, że to do końca tych dni na tej ziemi, do końca tych dni na tej ziemi to nigdy nikogo nie zmyli. Nigdy nikogo nie zmyli. Pan Jezus powiedział to, jak wtedy to mówił, tak samo dzisiaj to obowiązuje i do końca dni na tej ziemi będzie to obowiązywało. Po ich owocach poznacie ich. Dlatego jak ważne jest to, żeby moje owoce i twoje owoce były wydawane w Jezusie Chrystusie. Żeby to były owoce, które są od Pana Jezusa Chrystusa i On jedynie może w tym pomóc. Bracie, siostro, On jedynie w tym może pomóc i tylko On może to uczynić we mnie i w tobie, żeby to wszystko mogło się dziać według Jego woli. W Ewangelii Łukasza czytamy w 6 rozdziale 6 rozdział Ewangelii Łukasza, od 43 wersetu. Nie ma bowiem drzewa dobrego, które by rodziło owoc zły, ani też drzewa złego, które by rodziło owoc dobry. Każde bowiem drzewo poznaje się po jego owocu, bo nie zbierają z cierni fig, ani winogron z głogu. Człowiek dobry z dobrego skarbca serca wydobywa dobro, a zły ze złego wydobywa zło, albowiem z obfitości serca mówią usta jego. I tutaj Pan Jezus mówi wyraźnie, nie ma bowiem drzewa dobrego, które by rodziło owoc zły, ani też drzewa złego, które by rodziło owoc dobry. Jezus tutaj mówi wyraźnie i do mnie, i do ciebie, że po owocu. Każde bowiem drzewo poznaje się po jego owocu, bo nie zbierają z cierni fig, ani winogron z głogu. Widzimy, że to są słowa naszego Pana Jezusa Chrystusa i dlatego dzisiaj, ja i ty, jakiego owocu jesteśmy? Jakiego owocu my jesteśmy, wiecie? I kiedy spotykamy się, tym bardziej mamy teraz tutaj czas. Wspólny mamy czas, wiecie. To jest czas, kiedy jesteśmy tutaj wszyscy jako te drzewa, można powiedzieć w cudzysłowie, jako te drzewa. I teraz jaki owoc jest na mnie, jaki jest owoc na tobie? Jaki owoc dał nasz Pan Jezus Chrystus dla ciebie? Jakim drzewem człowiek jest? I wiecie, i w tym czasie, kiedy wspólnie możemy być tu jako te drzewa, my możemy kosztować z siebie tego owocu. Ty możesz kosztować ze mnie, ja mogę kosztować z ciebie. I jaki wtedy ten owoc jest? Czy to jest owoc Jezusa Chrystusa, czy to jest owoc nie Jego? Czy to jest owoc słodki, taki, który Pan Jezus hoduje? Czy to jest taki owoc, który wróg chce mieć w ludziach? Wiecie, to jest naprawdę bardzo ważne pytanie, ale i bardzo wielka odpowiedzialność, ale tylko Jezus Chrystus może uczynić to we mnie i w tobie. Tylko On może uczynić to we mnie i w tobie, aby ten owoc był właśnie owocem Jego. Żeby ten owoc był dobry dla drugiego, owoc, który buduje, daje siłę, pokrzepia. Tak więc po owocach poznacie ich. Wiecie, obyśmy mogli się poznawać, jeszcze więcej się poznawać w Jezusie Chrystusie. Poznawać się i właśnie doznawać tego, że kiedy próbuję tego owocu z ciebie, bracie, z ciebie, siostro, to wtedy kosztuje właśnie Jezusa Chrystusa i w drugą stronę. Wiecie, niech Pan pomoże dla mnie, dla ciebie. Wiecie, On to może uczynić i On to czyni. To nie jest z nas. To, że te usta, tak jak mogliśmy tutaj modlić się, to, że te usta mogą śpiewać dla Jego chwały, to jest Jego zasługa. To nie jest moja zasługa czy twoja zasługa, to jest Jego zasługa. Zasługa Jezusa Chrystusa. Chwała Bogu za to, wiecie, i On to chce uczynić. I chce czynić. Psalm 34. Psalm 34. I tutaj czytamy od 8 wersetu. Anioł Pański zakłada obóz wokół tych, którzy się go boją i ratuje ich. Skosztujcie i zobaczcie, że dobry jest Pan. Szczęśliwy człowiek, który u niego szuka schronienia. Widzimy tutaj, czytamy wyraźnie, skosztujcie i zobaczcie, że dobry jest Pan. Pan jest dobry. Każdy człowiek, który kosztuje Jezusa Chrystusa, on doznaje pokrzepienia Doznaje pokrzepienia i doznaje wszystkiego tego, co jest mu potrzebne do tego, żeby żyć. I teraz jeżeli we mnie czy w tobie mieszka Jezus Chrystus, to kiedy druga osoba może kosztować, to wtedy kosztuje Jezusa Chrystusa. I tutaj czytamy wyraźnie, skosztujcie i zobaczcie, że dobry jest Pan. Wiecie, ja tak sobie myślałem, że wiecie, ten owoc, który Jezus Chrystus hoduje, ten owoc, który On chce mieć we mnie i w tobie, On nie chce, żeby ten owoc był tylko po to, żeby wisiał sobie, żeby sobie wisiał. Wiecie, jakiś czas temu byłem w pewnym miejscu i wiecie, w tym miejscu, w mieście, w centrum miasta rośnie drzewo. Wiecie, te drzewo było pełne owocu. To nie można było powiedzieć, że tego owocu tam nie było na tym drzewie. Te drzewo było pełne owocu, ale nikt z tego drzewa nie zbierał tego owocu. Wiecie, to był straszny widok, kiedy mogłem patrzeć na te drzewo i mogłem widzieć ten owoc rozgniatany na chodniku, po prostu rozgniatany, leżący, gnijący pod drzewem po prostu, bo nikt nie zbierał tego owocu. Wiecie, i to nie jest tak, że kiedy Jezus Chrystus pracuje we mnie czy w tobie, to nie jest tak, że to jest tylko dla mnie, dla ciebie. To jest dla Kościoła. To jest dla Kościoła Jezusa Chrystusa. Jeżeli ty nie będziesz zbierał ze mnie, ani ja z ciebie, to ten owoc na nic się nie zda. Co z tego, że niby go będzie pełno? Jak on się będzie marnował i nie o to Panu chodzi. Wiecie, to był straszny widok, kiedy sobie tak patrzyłem na te drzewo i myślałem, wzdychałem do Pana Jezusa. Mówię, Panie, oby tak nie było w życiu kogokolwiek z nas. Że niby pełno owocu, ale nikt tego nie kosztuje, nikt tego nie jest w stanie spróbować, bo człowiek to jakby w sobie trzyma, zatrzymuje to. A Jezus chce, żebyśmy kosztowali z siebie nawzajem. Wiecie, niech Pan Jezus pomoże dla mnie i dla ciebie w tych właśnie doświadczeniach. Żeby być dla Niego, On chce tego, w tobie i we mnie. On chce tego. I On będzie pracował w tobie i we mnie. On będzie właśnie, On jest tym winogrodnikiem, On jest tym, który dogląda tego. On jest tym właśnie, w którym wydajemy ten owoc. Ojciec jest tym, który to pilnuje tego, a Jezus jest tym krzewem. To jest piękna harmonia i On chce, żebyśmy wydawali owoc. On chce, ale nie po to, żeby ten owoc gnił. Nie po to, żeby on po prostu człowiek puchł własne piórka. On musi być dla drugiego dostępny. Ja muszę mieć dostęp do twojego, ty musisz mieć dostęp do mojego. To musi być. Musi być zbiór i owocowanie, zbiór i owocowanie, zbiór i owocowanie. Pan tego chce. Wiecie, naprawdę sami nieraz możecie zobaczyć taki widok. Wiele takich już dzisiaj jest widoków, że jest pełno drzew naprawdę na tej ziemi. Ludzie po prostu nie mają czasu. Nie mają czasu na to, żeby pozbierać z tego drzewa. A jak dzisiaj mało jest osób chrześcijan, wiecie, ludzi, którzy idą za Jezusem Chrystusem, którzy twierdzą, że idą za Jezusem Chrystusem, oni też nie mają czasu często. Tylko nie mają czasu często na to, żeby ktoś inny mógł zebrać ten owoc, skosztować tego owocu, spróbować tego owocu.
Wiecie, naprawdę niech Pan Jezus pomoże. A tutaj czytamy te wspaniałe słowa. Skosztujcie i zobaczcie, że dobry jest Pan. On dobry jest. Dobry jest Pan. Owoc jest po to, by służył. Owoc, ten owoc, który Jezus Chrystus daje, jest po to, by służył. By służył. Wiecie, nie dla mnie samego, ale dla każdego z was, a wasz dla mnie. I to ma być wspólnie. My siebie potrzebujemy. Wiecie, to jest najpiękniejsze w Jezusie Chrystusie, że my siebie potrzebujemy. My potrzebujemy siebie nawzajem. Żebyśmy mogli uczyć się, doznawać pomocy Pana. Właśnie tego, co On daje. On chce nas mieć wspólnie. Nie jednostki, ale chce mieć nas wspólnie dla swojej chwały. Jezus Chrystus, nasz Pan. On tego chce. On właśnie chce tego, żebyśmy w Nim owocowali. Ewangelia Jana, 15 rozdział. Jeszcze tylko bym chciał przeczytać, żeby... I widzimy tutaj, czytamy ten 15 rozdział, te naprawdę dobrze nam znane słowa, bardzo dobrze nam znane słowa. 15 rozdział od pierwszego wersetu. Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest winogrodnikiem. Ja jestem prawdziwym krzewem winnym. Jezus chce, żebyś owocował. Każdą latorośl, która we mnie nie wydaje owocu, odcina, a każdą, która wydaje owoc, oczyszcza, aby wydawała obfitszy owoc. Widzimy tutaj, co Jezus mówi. Każdą latorośl. Ja jestem krzewem winnym, wiecie, i tak jeszcze raz przypomnę te właśnie porównanie. Jakie są owoce na tym krzewie winnym? Czy to są takie potężne, wiecie, owoce? Okazuje się, że na krzewie winnym jest pełno małych owoców, ale ich jest pełno. Pełno małych owoców. Nieraz ludzie szukają wielkich rzeczy, wiecie, wielkich cudów, nie wiadomo czego chcą szukać. A zapominają o tym, że Jezus ciebie i mnie chce mieć w tych drobnych doświadczeniach, ale w każdym doświadczeniu. Chce ciebie i mnie mieć. I tak samo pokazuje, on nie bez jakiegoś powodu przyrównuje siebie do krzewu winnego. To nie jest tak, że on sobie pierwszy lepszy wziął przykład. Ale wiecie, na tym krzewie winnym, kiedy dzisiaj mógłbyś pójść, zobaczyć, jak owocuje ten krzew winny, byś zobaczył bardzo dużo owoców, małych, ale bardzo wielka ilość. I tak samo tą wielką ilość chcę mieć w moim i w twoim życiu. Chcę mieć i wtedy to czyni tą całość. Piękny, wspaniały zbiór. Jezus właśnie to chce. We mnie i w tobie, bracie i siostro. On będzie pracował. On będzie czynił to, co potrzebne. Ojciec będzie wysyłał wszystko, co jest potrzebne. Będzie dawał wszystko, co jest potrzebne w Jezusie Chrystusie do tego, żeby właśnie tak było w moim, w twoim życiu. I tutaj Jezus Chrystus mówi właśnie o tym, że właśnie każda latorośl, która we mnie nie wydaje owocu, odcina, a każda, która wydaje owoc, oczyszcza, aby wydawała obfitszy owoc. Jeszcze więcej tego owocu. Jeszcze więcej tego owocu. Wy jesteście już czyści dla słowa, które wam głosiłem. Trwajcie we mnie, a ja w was. Jak latorośl sama z siebie nie może wydawać owocu, jeśli nie trwa w krzewie winnym, tak i wy, jeśli we mnie trwać nie będziecie.
Ja jestem krzewem winnym, wy jesteście latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten wydaje wiele owocu, bo beze mnie nic uczynić nie możecie. Wiele owocu w Jezusie Chrystusie wydaje człowiek, kiedy trwa w Jezusie Chrystusie, kiedy należy do Niego. Wiecie, chwała Bogu za to. Naprawdę, jeszcze raz przypomnę, powiem, powtórzę to. Naprawdę Jezus Chrystus nie chce, by drzewo w cudzysłowiu bardzo mocno owocowało, a żeby nikt nie zbierał z tego drzewa. Nie chce tego. To źle służy. Wiecie, Jezus nie po to umierał na krzyżu, żeby owoce, które są wydawane w Nim, one się marnowały. Nie ma takiej opcji. Nie ma takiej opcji. Jezus nie po to umierał na krzyżu, żeby te owoce się marnowały. Wiecie, i oby właśnie Pan dawał dla mnie i dla ciebie, bracie i siostro. Właśnie, żeby to się nie marnowało. Żeby to nie leżało pod drzewem, żeby nikt po tym nie deptał, a wróg by chciał deptać po tym wszystkim. Żeby nikt nie deptał, ale żebyśmy mogli wspólnie kosztować jako te drzewa z siebie nawzajem, kosztować, ty ze mnie, a ja z ciebie. Oby Pan pomógł, naprawdę. Oby Pan Jezus pomógł nam, każdemu z nas. Amen.